Siemano, mane, maneczko, tutaj Juryt i dzisiaj zrobiłem taki fajny challenge. Już się uzupełniło, ale było coś takiego jak Winter Map Explorer. O, jest napisane, ukończono. No to ja właśnie to zrobiłem i mam teraz Cubeleta i myślę, że skoro tyle map trzeba było odwiedzić, chociaż na chwilę, to myślę, że może być coś dobrego. Winter Cubelet, 2 minutes ago. W ogóle zobaczcie, mam za 3 minuty lekcję. Okej. Co będzie? Ja nie patrzę. Okej. <gasps> Ja cię kręcę! Candy Cane klatka! Legendarny! Jaki ja mam fart. Dobra, pójdźmy do lutu. Klatki, 10 klatek. Gdzie jest ten Candy Cane? Czy jak się to nazywało? Candy Cane, no tak. Jest! Zobaczcie na to! Rarity, legendarny. O! A wiecie, co jest najlepsze? Że to jest moja w ogóle druga legendarna rzecz, bo zobaczcie, mam takie coś, miniaturki. No to jest coś takiego też, krab, 155 dni temu, legendarny, w Summer Cubelecie znalazłem. No i po prostu wiedziałem, że za takie coś musi być coś super w Cubelecie, więc mówię, dobra, włączam nagrywanie. I się opłacało! Wii! I się bardzo cieszę i idę na lekcję, więc pa!